Witaj. Ta medytacja jest zaproszeniem do głębokiej podróży w świat energii i duchowego odrodzenia. Nie jest to jedynie ćwiczenie umysłu. Jest to przeżycie, które pozwoli ci odkryć prawdziwą naturę swojej energii i połączyć się z wyższymi wymiarami istnienia. Ta medytacja jest dla każdego, kto pragnie zbudować wewnętrzną siłę, odnaleźć harmonię i zrozumieć, jaką moc nosi w sobie. Przemierzając świat subtelnych energii, odkryjesz, że wszystko, co dostrzegasz wokół, jest odzwierciedleniem twojej wewnętrznej istoty. Udaj się w tę podróż, a odkryjesz w sobie światło zdolne transformować wszystko, co napotkasz w swoim życiu. Choć może wydawać się to zbyt nadzwyczajne, to jednak prawdą jest, że każda cząstka twojej istoty ma swoje miejsce w kosmicznym porządku. To, co się dzieje wewnątrz ciebie, wpływa na wszystko dookoła. Zrozumienie tej prawdy jest kluczem do przemiany twojej osobistej, a także świata, który cię otacza. Medytacja ta prowadzi do spotkania z samym sobą w przestrzeni, gdzie światło, energia i duch łączą się w jedną całość. Zapraszam. Wyobraź sobie, że opuściłeś swoje ciało i wyruszasz w podróż po świecie energii. Spójrz na ziemię, obserwując ludzi różnych kultur, którzy zamieszkują miasta i wioski. Po chwili zauważysz, że tam, gdzie osiedlił się człowiek, świat stał się mroczny, szary i pełen negatywnych wibracji. Wiemy, dlaczego tak się dzieje. To ludzie tworzą ten negatywny ładunek. Są jak małe czarne bateryjki, które bombardują świat swoimi emocjami i myślami. Niewielu zdaje sobie sprawę z tego, że zewnętrzny świat to nic innego jak tak zwane pozawnętrze, czyli ludzkie energetyczne ciała, które wykraczają poza fizyczne istnienie. Obejmują one nie tylko myśli i emocje, ale i strukturę ruchu czy strukturę podstawową. Innymi słowy, wszystko, co dostrzegasz w świecie zewnętrznym, od zawsze istnieje w tobie. To, co widzisz wokół, jest odzwierciedleniem twojej wewnętrznej energii. Najdalsza warstwa twojego bytu, często nazywana ciałem kosmicznym, rozciąga się na cały wszechświat, świadcząc o nieskończoności i potędze boskiego stworzenia. Oddychaj równo i spokojnie.
Kiedy spojrzysz na ludzkie siedliska z innej perspektywy, dostrzeżesz szare, splątane z sobą warstwy energii, przypominające brudne, zużyte bandaże. Falują one chaotycznie i sprawiają wrażenie, jakby zostały opuszczone przez Boga, jakby nie wiedziały, po co zostały stworzone. To znak, że coś jest nie w porządku. U zdrowych ludzi te energetyczne warstwy są czyste, delikatne i sprężyste. Swobodnie unoszą się w przestrzeni. Te warstwy łączą się z ciałem fizycznym za pośrednictwem ciała eterycznego, które stanowi pomost między materią a energią. Te osłabione pasma biologii, kiedy są w harmonii, wzmacniają każdą cząstkę ludzkiej istoty na wszystkich pięciu wymiarach. Gdy tracą swoją siłę, zaczynają wysysać energię z człowieka, a gdy tętnią życiodajnym światłem, potrafią ożywić i uzdrowić, wyciągnąć nawet z najgłębszych stanów osłabienia i choroby. Trudno utrzymać te energetyczne pasma w dobrej kondycji, jeśli nie zbudowałeś swojej wewnętrznej twierdzy, tak zwanego domu swego, energetycznej fortecy, która chroni przed negatywnymi wpływami świata. Kiedy te pasma osłabną, zaczynasz chorować, a twoja energia znika, jakbyś zapadał się w stan uśpienia. Nic nie przynosi ci radości, nawet jeśli okoliczności temu sprzyjają. Depresja jest jednym z objawów takich energetycznych zaburzeń. Stajesz się wtedy mniej kreatywny, ograniczasz się do rutynowego trwania, nawet wtedy, gdy dysponujesz potencjałem zdolnym rozwinąć twoje skrzydła. Choć fizycznie możesz być nadal mocny, to od wewnątrz zaczynasz słabnąć i wątpić w sens swoich założeń. Zamiast przekształcać swoją rzeczywistość na lepszą, trzymasz się starych, wyczerpanych schematów, często jeszcze będąc tego dumnym. Oddychaj równo i spokojnie. Teraz przenieś się do świata, gdzie energia płynie jak poezja, jak wartki rześki strumień. Wyobraź sobie miejsce, gdzie ludzie stworzyli udaną wspólnotę, jak jedną wielką rodzinę. Każdy podaje rękę drugiemu, oferując wsparcie i radę, pokazując, jak można realizować swoje pasje, jednocześnie służąc dobru całej społeczności.
Zobacz, jak czysta i promienna jest przestrzeń, która ich otacza. Światło wypełnia wszystko. Jest go więcej niż w najjaśniejszy dzień. Spójrz, jak długie, lśniące wstęgi energii spowijają łąki, opływają zbocza, oplatają sklepy, domy i miejsca pracy, troszcząc się o wszystko, co ważne dla człowieka. Te delikatne, świetliste wstęgi są wszędzie. Jest ich tak dużo, że miejscami przypominają miękką watę cukrową. To potężny strumień życiodajnej energii, który wspiera zdrowie, spowalnia starzenie, poprawia kondycję i wypełnia ludzi radością oraz wiarą w cud istnienia. Po takiej dawce tej czystej energii każdemu chce się żyć pełną piersią, tworzyć, pracować, tańczyć, spoglądać na gwiazdy czy z radością wnosić ciężary na 10. piętro. A teraz, wędrowcze, spójrz na siebie. Wyczaruj przed sobą lustro i spróbuj w nim dostrzec, jak wyglądają twoje energetyczne pasma. Zwróć uwagę na ich barwę, ile jest w nich światła, a ile szarości. Oceń ich kondycję, czy są porwane, uszkodzone, czy może delikatne i puszyste. Czy wyglądają, jak dopiero co zostały ułożone na kwiecistej łące, pełne świeżości i życia, czy też są zmarniałe, jakby zwiędły z braku wody. Jeśli już dostrzegłeś stan swoich pasm, to wyobraź sobie doskonały wzorzec współistnienia. Twoje białe, lśniące wstęgi idealnie zsynchronizowane z życiodajną siłą. Ludzie, którzy żyją w harmonii ze światem, są spokojni, pewni siebie, uważnie obserwują otoczenie, czerpiąc z niego moc i inspirację. Ich pole energetyczne, spolaryzowane w dwóch kierunkach, z łatwością przenika całą przestrzeń wokół nich, wpływając na nią zgodnie z ich intencjami. Ich ciała są wolne od śladów przeszłych chorób, a upływ czasu nie pozostawia na nich widocznych oznak. Tu natura sama troszczy się o stan ich fizycznych i energetycznych komórek. Oddychaj równo i spokojnie.
Wyobraź sobie teraz gigantyczną piramidę i wejdź do jej wnętrza. Z zewnątrz ma 3 ściany, lecz wewnątrz są 4. To miejsce mistyczne, pełne tajemnic. W jego głębi ukryto kody śmiertelnego człowieka. Panuje tu półmrok, jest cicho, chłodno i przyjemnie. Przestrzeń jest ogromna. Powierzchnię kamiennej posadzki można liczyć w kilometrach kwadratowych. W samym jej centrum dostrzeżesz rozświetlony krąg. Źródło tego światła jest niewidoczne, jakby powstało samo z siebie za pomocą magii, a potem zawisło w małej, kulistej przestrzeni, w takim bąblu. Zbliż się do niego. Wejdź w sam środek tej jasności. Zdziwisz się, ale to żywe światło, pasma życia w swojej najczystszej, pierwotnej postaci. Nie są jeszcze skierowane na żaden cel, nie zawierają żadnych ludzkich kodów. To dziewicza energia, która jeszcze nikomu nie służyła. Oddychaj równo i spokojnie. Światło tego miejsca przenika cię całego, sięgając aż do 11. wymiaru twojej istoty. Każda twoja cząstka jest teraz dokładnie mierzona i rejestrowana w archiwum stworzenia, którym rządzi najwyższa inteligencja. Nie bój się, kiedy za chwilę ogarnie cię ciemność. To naturalna część procesu. Zyskają do ciebie dostęp siły, o których nie wspominają żadne święte księgi. Aniołowie nocy i dnia obrócą twoje uszkodzone DNA w proch, a potem stworzą nowe, doskonalsze kody, które rozsieją w przestrzeni twojego świata. Twoje DNA zostanie na nowo zsynchronizowane z pasmami życia, dzięki czemu będziesz mógł kształtować swoją rzeczywistość według własnych intencji. Staniesz się bardziej doskonały, silniejszy, mądrzejszy i o wiele bardziej twórczy. A teraz, stojąc w ciemnościach piramidy, rozświetl się własnym blaskiem. Wydobądź z komórek swojego ciała światło i pozwól mu rozpalić ogień przemiany. To światło zacznie iskrzyć się wszystkimi barwami, w tym i tymi, które pozostają niewidoczne dla ludzkiego oka.
1. Światło wypełnia cię całego i twoje zewnętrze. 2. Światło jednoczy wszystkie cząstki twoich energetycznych ciał w jedną harmonijną całość. 3. Światło napełnia je mądrością, zdrowiem i twórczą siłą samouzdrawiania. 4. Światło wprowadza kody, które od tej chwili będą podlegać najwyższej inteligencji. Dzięki temu pozostaniesz z nią w stałej łączności, mogąc prosić o wszystko, czego potrzebujesz. 5. Delikatne pasma złota, niczym niewidzialny fluid, niczym tytanowa siatka, przenikają teraz Twoje ciało, wzmacniając je i czyniąc odpornym na niskie wibracje ziemskiego świata. 6. Twoje energetyczne powłoki wracają na ziemię, łącząc się ze strumieniem życia. Nie otwieraj jeszcze oczu. Najpierw odczuj swoje nowe, doskonalsze życie, które za sprawą złotego światła zrodziło się w tobie. To życie będzie ci służyć do końca twoich dni, chroniąc cię przed burzami energetycznymi, wzmacniając i osłaniając przed nieszczęściami. Pamiętaj tylko o jednym. Nie twórz niskich wibracji i nie prowokuj świata do negatywności. Twoje biało-złote pasma życia stały się teraz częścią ciebie. Dbaj o nie. Mają jednak jedną słabość. Są delikatne. Wzmocnią cię, ale same mogą łatwo ulec niszczącemu wpływowi niskich wibracji. Wszystko wraca do normy. Piramida zniknęła, a proces przekodowania dobiegł końca. Jak chcesz, możesz otworzyć oczy i zacząć odkrywać swoją nową, wzmocnioną energetykę. Jak ci wygodniej sennie, pozostań w tym stanie tak długo, jak chcesz. Do zaś, przyjacielu, do zaś.